Niezwykłe jest to, że siedzimy tak i oglądamy jakieś głupie filmy. I
dziesięć niezwykłych rzeczy na świecie trzy to są! To jest fajny film!
myślisz, że będzie fajny?
No to jest dziesięć niezwykłych rzeczy, stary!
No dobra, zobaczmy.
O. No widziałeś takie coś?
O! To było niezwykłe.
Spodziewałeś się tego? Ja się nie spodziewałem totalnie.
Ruchome piaski.
Ruchome piaski.
Właśnie, o, to miałem w głowie, że rucham kurwa ci matkę.
Ruchome piaski! Ale ciekawe, jaki był ten cały ruchomow. <laughs> Podoba mi się, że obaj chcieliśmy coś żart, kurwa, ruchaniu.
No. To galaretka jakaś, fajna.
Miliony wyświetleń oraz dwudziestu.
Można tak na tym skakać jak na takich kurwa żelkach.
Widzimy tutaj przykład kurzawki, czyli potocznie mówiąc ruchomych piasków.
To jest coś takiego jak ten chyba. Jak ta masa taka, co robisz.
No ciecz newtonowska, no mówię właśnie, to jest to, no.
O, no właśnie, no.
Ale tutaj jest fajne to bardzo.
To luźne lub spoiste
Luźna głowa, wariacie.
Zajebiste, trzeba biegać. Po tym jak staniesz, to się zapadasz.
O!
gnisty luźny osad, na przykład piasek lub
O.
A jak ją wyjmą?
muł, nasycony.
A ciekawe jak to głębokie jest. Takie, że cały się tam zmieści, czy?
dziewięć. Zrzut drewna z barki.
O, ja taki zrzut walę raz dziennie przynajmniej.
<laughs> A po co tak do wody?
Pojawił.
No nie wiem.
Jednak wszystko, co na nim widzimy, jest zamierzone.
Oni tamę dla bobrów robią.
Bobry same to robią.
Na nagraniu widzimy dużą barkę wyładowaną po brzegi drewnem.
Barka wypełniona aż po brzegi.
Wszystko, co widzimy, jest zamierzone.
Dobra, powiedz tylko po co to.
Powiedział to już dwa razy.
Co powiedział?
Taki sposób rozładunku w niektórych rejonach świata jest dość popularnym zjawiskiem.
No po prostu rozładunek.
No ale to co, i potem to łódką zbierają, czy co?
Aha. No bobry jedzą.
Barki są wyposażone w specjalne zbiorniki balansowe, które umożliwiają przechylenie się na bok i zrzut.
No to niezwykła barka.
osiem.
No.
Największa
Co to jest?
Ło, to jest giga slime.
To jest gigapępek w ogóle.
Logan Paul zrobił giga slime.
To jest hala koncertowa?
Co jest? I tam wchodzisz.
Ja myślałem, że to jest takie coś, że się wyrzuca do góry, tak wiesz, że lecisz na to prosto. Wygląda jak giga fasola.
przenośnych hal koncertowych. W
A to przenośne jest. Jak to przenieść?
No to jest takiej wielkości, wiesz?
To dmuchasz.
Ta dmucha się tak dużo się robi, no.
No.
dwa tysiące trzynastym roku
Kiedyś tak prezerwatywy dmuchaliśmy w autobusie i puszczaliśmy szkolnym na wycieczkach. Księdzu na głowę spadła.
Kiedyś takich trzech youtuberów też na głowę sobie na, na przykład włożyło prezerwatywę.
<laughs> O, zrobimy to kiedyś? Ja bym chciał.
Zróbmy, widzowie, jak dobijecie dziesięć tysięcy łapek pod tym materiałem, to w kolejnym odcinku robimy kondom challenge.
balon wykonany z powlekanego poliestru, który został wzniesiony w parku.
A gdzie się wchodzi? W środku czy to w tą dziurę na górze?
Skacze się, skacze się do dziurki, już się potem nie wychodzi. A nie bałbyś się, że się spompuje, jak będziesz w środku?
No to byś się zapadło i byś tak...
Tak pff, i byś poleciał, jak, wiesz, balon.
Basen tworzący fale.
I co to dla surferów? Tam...
Jest taki w Krakowie, ja byłem na takim basenie.
Chciałbyś się kiedyś nauczyć surfować?
Tak.
Wiecie,
Kom bym tam przepłynął taką, na
Zajebiste, no.
coraz więcej basenów w różnych
takim pontonie jakby.
Co to robią? Dlaczego tak robią?
zakątkach świata jest podobne urządzenia.
A to tak się tworzy fale.
Ej, ale to jest faktycznie dla surferów, miałeś rację.
Systemy takie nazywają się symulatorami fal morskich.
No widzisz? Mówiłem.
Ale zajebiste.
Takie fale są generowane pneumatycznie, bez ruchomych części.
Fajne morze.
Ej, mega sztos.
Jakieś tełko.
Ona jest od
Na takim właśnie byłem, na takim właśnie byłem w Krakowie, jest taki na tym basenie.
No to fajne coś takiego.
Fajne.
parking w Singapurze.
A to w filmach często pokazują, że mają takie coś.
W domu? Jak to win do windy wjeżdża?
Dzielni apartamentowiec, gdzie auta
No samochodem.
To benzyną w chacie śmierdzi.
Nie, bo to masz za oknem, masz klatkę schodową taką.
Aha. Na klatce schodowej benzyną śmierdzi.
A w garażu nie je?
No pachnie ładnie.
Ja miałem w poprzednim mieszkaniu śmietnik w garażu i jebało śmieciami.
No.
No.
to odpowiedź na rosnącą liczbę samochodów w tym zamożnym azjatyckim mieście państwie.
W Warszawie to tak powinno być, bo też nie ma parkingów.
Ma Maserati, Ferrari, Porsche i Lamborghini.
A maluchem mogę tam wjechać?
No pewnie, trzeba nawet.
Duży, duży w maluchu.
Maluch w dużym.
No.
Przed swoimi gośćmi w mieszkaniu.
A, w dupie się przewraca od
Każdy
Duży w maluchu też brzmi źle.
kaski.
Czemu ten kanał nie jest zablokowany?
Czemu źle?
No bo...
Czemu? No nie, no już bez przesady, no.
Nie rozumiesz tego? No, dlaczego on tak robi?
Już bez przesady, kurwa.
Dlaczego? Dlaczego to jest wszechobecnie akceptowane? Czemu nikt z tym nieporządku jeszcze nie zrobił?
Duży w maluchu, kurwa.
Dlaczego?
Mercedes G-klasa przerobiony na bunkier.
No jak?
Co?
Pewien mężczyzna wpadł na pomysł, aby zakopać w ziemi Mercedesa G-klasę i
Mega super pomysł.
Super pomysł.
sam samochód to nie jakieś zwyczajne auto.
No jak on chce pod ziemią, pod ziemią jeździć? Jak on tam chce jeździć tym samochodem niby?
No nie wiem.
Samochód został umieszczony w środku drewnianej konstrukcji, a następnie zasypany ziemią, a później teren został pokryty trawą.
Z ludźmi też tak robią, się nazywa pogrzeb. Że pogrzeb samochodu.
Ej, teren został pokryty trawą.
No.
Fajnie, ile że samochodzik, to jeszcze tutaj trawka, wiesz co chodzi, <laughs> fajnie. Ale to właśnie może być pogrzeb samochodu, miałeś rację.
A czy działa?
No może zepsuty jest, umarł już po prostu, ze starości.
O, to szkoda.
Funkcję wejścia. cztery. Big Lonely Dog.
A w środku nie pokazali, to mnie najbardziej ciekawiło.
Czemu tak obraził tą typiarkę, że jest Big Lonely Dark?
Poka.
Big Lonely Dog.
Dag.
Dlaczego gruba?
Dag? Że kaczka.
Ale ja tą kaczki nie widzę na tym zdjęciu, wiesz?
A to są Tatry?
Nie wiem, czy Tatra, ale ja polecam Lecha generalnie.
Ja bym zrobił takie coś w życiu, żebym pojechał w Tatry i się napierdolił Tatrami. Kurwa, to jest jeden z celów. Goście, kurwa, jakieś białcy wyjeżdżają do Malibu i piją Malibu w Malibu. Ja piję Tatry w Tatrach, kurwa. To jest to.
To wyjątkowo duży okaz drzewa.
A, bo to o drzewie mówił, nie o typiarce. Jakie to jest duże, patrz ty!
Mhm.
Teraz dopiero zauważyłem, to jest człowiek!
A, faktycznie, no. A to Freeze był kiedyś w takich drzewach też.
Ale on był w U S A gdzieś i nie wpuścili go tam. A oni weszli, zobacz, no są youtuberami.
Fajne to było.
Czemu Freeze tam nie wszedł?
Ale Chińczyk. A to jest ten koleś, ten siwy taki, co wapował i się dusił? To jest podobny.
Tak, a po lewej od niego jest ta była dziewczyna Reziego, co robił z nią kanał kiedyś.
Pozazdrościć mieszkańcy innych krajów.
Oni mogą pozazdrościć.
Jest to dąb ba-
Jest to mój fiut.
Dąb Bart.
<laughs>
<laughs> O.
Dąb Bartek to
On tak wygląda? A gdzie on się znajduje? Ty, my go nie...
A byłeś kiedyś w dobie Bartek?
Ty, my go... Kurwa, my go nie... Nie mijaliśmy kiedyś na rowerze?
Nie, mów, że to był dom Bartek.
Gdzie on mieszka?
Dom Bartek. Tutaj jest.
Kaniów. Nie, to nie to.
Kaniów, to nie wiem, co to, Goleniów? To jest koło Kielce, kurwa, Widelce.
Mieszka. Ale to mieliśmy, taki sam był. Nawet większy był. No tak, jechaliśmy tam. Na żywo większe wydawało się.
No to co wygląda jak dom Bartek. I może letni spacer szlakiem najpiękniejszych drzew na Ursynowie.
Dąb Mieszko! A, no to dlatego taki podobny.
A.
Prawie ta.
To dom Mieszko tam mieszka, a dom Bartek tam nie mieszka, jak coś.
Jaki tam pik był oglądalności, skipnij tam. Już ja tego Dąba Bartka.
W internecie pojawiło się nagranie, które zyskało sporą popularność.
Ale wystrzał.
Ciekawe, co to było za nagranie.
Co? No a to jakiś military channel. Czy to samochód
Jak wiemy, aby
Katapulty?
w...
samolot mógł wystartować, musi osiągnąć odpowiednią prędkość, a na lotniskowcach Jest to niemożliwe ze względu na ograniczoną długość pasa startowego.
Co to jest? No i co, to takie ciekawe?
Nie wiem. Czemu wszyscy nagle tutaj skipowali to?
Nie zyskały popularności w lotnictwie
Co ich to interesuje?
Znaczy jak coś wybucha na wodzie.
Dom Bartek był ciekawszy.
No.
i zaniechano dalszego rozwoju tego typu konstrukcji.
No nie dziwię się, bo nudy straszne.
Ja bym tam kaczkę zajebał na tym morzu.
O no.
Opuszczanie dużych kotwic.
O, ale łańcuch.
Kotwica to element wyposażenia jednostki,
Fajny chain.
Ciekawe jakbyś usiadł na takiej kotwicy.
kiedy do hamowania
Ale cumuje.
O, słowo jest, kurwa.
<laughs>
wykonywania manewrów.
Manewry są wykonywane.
Ty iskry z tego lecą, ogień.
Rzadziej odlewane oraz łapy, niekiedy zakończone pazurami.
Fajne. Ale chorągiewy jebane tam wieją.
Istnieje
Urwało!
No urwało kotwicę.
kilka podstawowych typów kotwic.
No bo to chyba taka mało urwać.
Ale łańcuch.
Kurwa, duży taki jeden.
Wszystkie jednak działają.
Jak oni to podnoszą?
Nie wiem. To Mariusz Pudzianowski tam przychodzi, to podnosi.
A może to jest taki mały człowiek po prostu i to jest zwykły łańcuch, a to jest taki mini człowieczek i oni nas bajtują.
Może.
Zmniejszenie kąta pomiędzy liną kotwiczną a dnem zbiornika.
No ale to za mądre jest już.
Testy domów na trzęsienia ziemi.
Ty fajne, nie wiedziałem, że coś takiego istnieje.
Co?
No przecież to jest z tektury jakieś, to wiadomo, że się będzie
Tym zjawiskiem ludzkość od
No.
trzęsło.
zawsze szukała sposobów, aby się uchronić przed negatywnymi skutkami tych niszczycielskich incydentów.
Kurwa, trzeba iść tak dom ci się przekrzywi?
Wystarczy budować domy, które są parterowe, wtedy się chyba nie rozje... co?
Na przykład.
W ogóle jak to jest możliwe, że jest trzęsienie ziemi?
No u nas nie ma coś takiego. Ja miałem trzęsienie ziemi, jak u siebie mieszkałem i pociągi towarowe, miałem naprzeciwko tory i pociągi towarowe przejeżdżały i się trzęsła, ale no nie aż tak.
A... To tam takie duże tory jeżdżą w Chinach?
W jakich kurwa Chinach? To wulkany chyba wybuchają albo coś takiego.
No tam gdzie są to, te trzęsienia. Nie no, w Chinach są trzęsienia ziemi.
Nie wiem.
Gonciarz był kiedyś i się pod łóżkiem chował, pamiętasz?
<laughs> No tak. Ale go wytrząsło.